Witam. Pierwiastki x1 i x2 równania 2 w nawiasie x plus 2 w drugim nawiasie x minus 2 równa się 0 spełniają warunek. I tu mamy różne warunki do wyboru. No przepiszę ten pierwszy, że 1 przez x1 plus 1 przez x2 ma się równać minus 1. To ja sprawdzę, czy to jest prawda, tylko najpierw muszę znaleźć x1 i x2. Jest napisane, że to są pierwiastki. Pierwiastki, czyli inaczej rozwiązania. Rozwiązania tego równania. Czyli musimy to równanie rozwiązać, żeby uzyskać x1 i x2. Jak to rozwiązać? Czy to razy to, to razy to, czy może to razy to, to razy to wymnażać? Nie, nie wymnażamy, bo uzyskamy wtedy deltę i to da się policzyć, ale to trwa długo. Trzeba tu rozpoznać postać iloczynową, czyli postać składającą się z samych nawiasów. Czyli ten nawias razy ten nawias razy jakaś liczba, ona w niczym nie przeszkadza. To jest najlepsza postać, znaczy najłatwiejsza do wyznaczania miejsc zerowych, czyli rozwiązań, czyli pierwiastków. Bo wtedy wystarczy tylko nawiasy do zera przyrównać. X minus 2 równa się 0, minus dwójka na drugą stronę, czyli x równa się 2. Stąd x plus 2 równa się 0, czyli dwójka na drugą stronę, to też x równa się minus 2. I mamy kolejne rozwiązanie. To? Nie, tym się nie interesujemy, bo to nie ma x-a, tak? Czyli mamy jedno rozwiązanie i drugie. Czyli dwa pierwiastki. Teraz pytanie, który z nich to jest x2, a który to jest x1? Nie ma rozróżnienia, że nie jest w treści zadania podane, że na przykład x2 jest większy od x1. Jeżeli nie ma, to najwyraźniej nie ma to znaczenia. To też obojętnie, niech to będzie x1, a to będzie x2. To podstawiamy. Tutaj zamiast 1 przez x1 to będzie 1 przez minus 2. 1 przez minus 2. Tutaj zamiast 1 przez x2 to będzie 1 przez 2. Czy minus 1 druga plus 1 druga to jest minus 1? Nie. Minus 1 druga plus 1 druga to jest 0. Czyli tutaj ten warunek jest spełniony. A taki warunek jest w odpowiedzi B. To też odpowiedź B jest poprawna. Koniec.